Milo, chcesz się pobawić? Mam patyk. Biegnij i przynieś mi go. Wow! Zaraz. Co to jest? Wygląda jak magiczna różdżka. A nie patyk, który ci rzuciłam. Hmm, nieźle. Wyczaruję sobie dużo gwiazdek i księżyc. Dom wygląda jak rozgwieżdżone niebo, prawda, Milo? Wow! Nieźle. Dobra robota. Oddaj mi różdżkę. Też musimy ozdobić nasz domek. Ale najpierw poprawię makijaż. Barney, przed nami długi dzień. Hmm. Ej, to mój róż. Wow, to świetny pomysł. Możemy też zrobić różowe serduszka. Patrz na to, ale uroczo. Ciekawe, co robi Kate. Zobaczmy. Milo, co przyniosłeś mi tym razem? Wow, kość. Nieźle. Wiesz co? Podsunąłeś mi świetny pomysł. Dodajmy trochę magii. Voila! I mamy gigantyczną kość. Dokładnie taką, jaką chciałam. Powiesimy ją na domku. Ojej! Twój pies ukradł mi rękę. To moja kość. Naprawdę. Przepraszam. Zaraz będziesz miał swoją rękę. Ta jest o wiele lepsza. Jak ci się podoba? Spoko, pasuje mi. Na razie. Świetnie. Tak. Niech pomyślę. O, mam pomysł. Barney, potrzebuję gumy. To moja ulubiona. Musimy ją przerzuć i nadmuchać balony. I udekorujemy nasz dom balonami. Barney, pomóż mi nadmuchać balony. I jak? Wow, co za wspaniały balon. Połączymy je razem. O tak. I mamy pieska. Wspaniale. Hmm, potrzebuję zaklęcia. Znajdę odpowiednie tutaj. O! Te nasiona będą idealne do wyhodowania zielonego pokrycia na moim dachu. O! Dzięki, kochany. Podlejemy nasze nasionka. Wow! To prawdziwa magia. Mam tu grzybki i kwiatki. Wspaniale! Milo, udało się nam. Gratulacje!
Barney, oddaj to! To moja torba, a nie zabawka! O nie, rozerwała się! Ale mam pewien pomysł. Ten materiał idealnie pasuje na dach. Barney, będziemy dekorować dach. Chodź, pomóż mi. O rany, ale super! O nie, co się dzieje? Mam cię! Zabieram twojego psa! Nie, nie pozwolę na to! Dzwonię po mojego chłopaka Kena. O, Ken, już jesteś! Co się stało? Co? Chcą zabrać Barneya? Zajmę się tym. Młoda damo, nic tu po tobie. Barney, udekorujmy nasz domek w środku. Mam już pewien pomysł. Najpierw trochę cię uczeszemy. Z twojej sierści wyjdzie świetny dywan. Ale super! Jaki puszysty! O, mam kolejny pomysł. Zróbmy kilka zdjęć. Barney, jesteś taki przystojny. Rozwiesimy twoje fotki po całym pokoju. Co to jest? Wow, legowisko! Tak, chwileczkę. Moja lalka ma piękną sukienkę. Możemy ją wykorzystać do udekorowania legowiska. Wow! Spójrz na to! Cudownie! A tu powiesimy haczyki, a na nich twoje obroże i zabawki. Tu postawimy miski na jedzenie i wodę. Świetnie! Zawiesimy jeszcze girlandę. Gotowe! A tu postawimy balonowego pieska. Ciekawe, co tam wymyślili Kate i Milo. Milo, bierzmy się za dekorowanie. Mam genialny pomysł. Trochę magii. Potrzebuję mojej miotły. Weźmiemy z niej jedną gałązkę. Użyję trochę magii i pomaluję ją na zielono. Tak, to mój ulubiony kolor. Przymocujemy gałązkę do ściany. Trochę magii i mamy portret Milo z gałązek. To dla ciebie. O, twoja ulubiona piłka. Dla niej też znajdę zastosowanie. Znowu trochę magii. I patrzcie na to. Piłka zamieniła się w oczy. Powiesimy je na ścianie. Tylko spójrzcie. Ściany nas obserwują. Nigdy nie będziemy samotni. Co, żaba? Hmm. Nadmuchajmy ją jak balon. Milo, to dla ciebie. Mam nadzieję, że nie pęknie. O tak, doskonale. Masz teraz legowisko. Rozgość się, kochanie.
Jeszcze miseczki w kształcie dyni i trumny na karmę. Ojej, co to? Wiem, że jest tam pies. Wyciągnę cię! Nie pozostawia mi wyboru. O, wąż! Boję się węży! Ha, dobrze ci tak. Milo, widziałeś, co zrobiłam? Nie oddam cię nikomu. Chodź, podrapię cię. O, na zewnątrz jest tak gorąco. Słońce świeci tak jasno. Muszę się odświeżyć. Mmm, uroczy staw z kaczuszkami. Są takie śmieszne. Milo, podoba ci się? O rany, ale gorąco. Barney. Hmm, muszę pomyśleć. O, wiem. Potrzebuję pomocy Kena. Cześć, kochanie. Przyniosłeś mi krzesło? Jakie to słodkie. Dzięki, Ken. Barneyowi bardzo się podoba. Piesku, załóż okulary przeciwsłoneczne. Ken, w ramach podziękowań mam dla ciebie ciasto. Proszę. To dla mnie. Dziękuję, Tiffany. Ciasto? Mmm, jesteśmy tacy głodni. A ty co tu robisz? Poczułam ten pyszny zapach. Śmiało, Kate, daj to ciasto, dodam do niego swój eliksir. Po nim na pewno pokocha nasze psy. Jestem taka głodna. Daj mi to ciasto, no już, szybciej. Mmm, ale dobre. Dziewczyny, zakochałam się. Ken, jesteś niesamowity. Kocham cię. A to Barney. Witaj, futrzaku. Jesteś taki słodki. Kto tam jest? Milo, skarbie. Jestem teraz oficjalnie miłośniczką psów. Jesteście najlepsi. Tak jest o wiele lepiej. Tylko nie mów nikomu o naszym se- Nie rozumiesz? No dobra, dość tej rozmowy z biedakami. Czas się rozłożyć. Zacznijmy od walizki z rzeczami. Mam ich sporo, a walizki są strasznie ciężkie. Potrzebuję pomocników. Jesteśmy tutaj, co mamy robić? E, tak, dobrze. Rozładujcie moje rzeczy. Jasne. Kenny, pomóż mi. Już, stary. Wyciągamy. Wow, taki długi kij w takiej małej walizce. Y, musimy pomóc pannie Emmie rozstawić namiot. Składamy. Teraz ustawiamy stelaż.
Żeby był super namiot. Super. Czegoś tu nie rozumiem, robię coś nie tak. O, tak lepiej. Ej, uważaj. Ała. Potrzebuję gałęzi drzew, żeby zbudować swój namiot. Tak, dobra, muszę zamocować gałęzie. Tak, a może tak? Nie, nie tak. Co robić? Dam radę. Jeszcze raz, o tak. Nie chcę spać na zewnątrz. O nie! Koszmar, co za pech. Spróbuję jeszcze raz. Tym razem ustawię więcej gałęzi. Hurra! Konstrukcja jest całkiem stabilna. Muszę tylko zabezpieczyć ją liną. Hurra! Udało się! Świetnie! A co z Emmą? Rick, musisz wziąć to pudło i dokończyć mój namiot. Tak jest. Bierzemy materiał. Świetnie. Wow, czemu jest taki długi? Och, beze mnie nic nie zrobią. O, potrzebuję pudełka. Mam nadzieję, że Emma nie zauważy. Zabieram. Rozrywamy. Świetnie. Teraz skleimy. I to będą moje ściany. Super. Jest tak, jak chciałam. Jest nawet okno z gałązek. Ale pięknie. A co tam u Emmy? Wow! O rany, możecie szybciej? Już mnie męczy to stanie. Zrobione. Świetnie. A teraz weź te pieniądze i ponaklejaj na namiocie. Pospiesz się, no już. Tak jest. Poprzyklejam o tak i jeszcze tu. Ale super wychodzi. Gotowe. Hmm. Rick, co tam? Przyniosłem walizkę pełną sztabek złota. Emma chce, żeby rozłożyć je wokół namiotu. Gotowe. Skończyliśmy. Tak, podoba się pani? Tak, świetna robota. Oto wasza zapłata. Który dywan powinnam rozłożyć w środku? Różowy czy biały? Biały. Hej, rozłóżcie go. Tylko szybko. Jasne. Wow, ten dywan mi pasuje. Fajnie wyglądam. Jak klaun. Okej, musimy rozłożyć dywan w środku. Udało się. Postawimy tu szafkę nocną. Podłączymy telewizor, żeby było przytulniej. Postawimy też mały stolik z maszyną do popcornu i świecami. Jej ulubione zabawki i lampki.
I mnóstwo miękkich poduszek. Ale piękna girlanda! Śliczna, trzeba ją powiesić. Położę ją też na podłodze. Super! I przykryję się różowym kocem. Ale świetnie! O, teraz sobie trochę pogram. Ale fajnie! Lećcie do słoiczka. Postanowiłam złapać świetliki, żeby w nocy nie było tak ciemno i strasznie. Nie mam żadnych lampek ani girland, ale mam świetliki. O, powieszę je tam. Mam pomysł, jak udekorować wnętrze mojego namiotu. Pomaluję karton. Uwielbiam malować. Ale ładnie. Śliczne motylki. Wyszło bardzo ładnie. Zrobiłam też girlandę z kwiatów. Powiesimy ją na górze. Jak pięknie pachnie. Znalazłam też idealny pieniek. Mogę na nim usiąść. O, wspaniale. O, yy, mrówki! Co za koszmar! O nie, one są wszędzie! Boję się owadów! Pomocy! Pomocy! O, jestem taka zmęczona. I jest tak gorąco. Pora odpocząć. Jak tam mój stek? Umieram z głodu. Robi się i jesteśmy gotowi do podania. Wygląda pysznie. Dziękuję. Muszę się napić. Chwileczkę, musimy otworzyć kolę. Sekundę. Kenny, wystarczy, ja otworzę. Panno Emmo, oto pani złota kola. Co ty narobiłeś? Moja fryzura, mój makijaż! <laughs> To było śmieszne. A ja spróbuję rozpalić ogień. Nie wychodzi mi. A robię się naprawdę głodna. Co robić? Muszę znaleźć coś do jedzenia. Pójdę do lasu, tam na pewno coś jest. Tak, zobaczmy. Nic nie ma. Jaka szkoda. O! O! Jagody! Świetnie! Są smaczne. Muszę zebrać więcej jagód, żeby starczyło na długo. Zerwę cały krzak. O, dziękuję, wielki gorylu. Y, zaraz. Ogromny goryl! To straszne! Na pomoc! Tam jest ogromny goryl! Nie dotykaj!
Mnie! Ledwo uciekłam. Już tu jesteś, a! Nie! Na pomoc! Na pomoc! A! Nie dotykaj mnie! Nie zjem twoich jagód! O, chyba go zgubiłam. Mam pomysł, ukryję się w namiocie. Goryl mnie tu nie znajdzie. Cześć! O nie! Znalazł! Emma! Emma! Musimy uciekać! Goni mnie ogromny włochaty goryl z lasu! Patrz tam! O czym ty mówisz? Jaki goryl? Nigdzie nie idę! Chodź szybko! Goryl! Uciekamy! Sandy, w lesie nie ma goryli. To kto to jest? Y, ogromny włochaty goryl! Y, czekaj. Y, przyniósł nam jagody. A ty przed nim uciekałaś. Mam banany. Pobawmy się razem.